Dzień dobry wieczór, moi drodzy. Dzisiaj zabieram Was do mojej maszynowni i zrobimy razem serwis rekuperatora. To ta szara skrzynka, koło której stoję. Ma już 12 lat, działa bardzo dobrze, nic się nie dzieje i oby tak było przez kolejne przynajmniej 12. A dzisiaj zrobimy razem serwis rekuperatora. Pokażę Wam, co trzeba, albo inaczej, co ja robię, jeśli chodzi o wentylację mechaniczną w naszym domu mniej więcej co 3 miesiące. Pracy dużo nie ma. Warto to zrobić, żeby mieć czyste powietrze w domu, żeby wentylacja poprawnie działała i żeby rekuperator długo Wam służył. Raz w roku rozbieram to urządzenie, no może nawet nie raz w roku, tylko raz na 2 lata i wyciągam wymiennik ciepła, myję go, płuczę na zewnątrz, czyszczę środek rekuperatora i wtedy działa bez problemu. O tym jest film na moim kanale, gdzieś tutaj u góry, nie wiem czy tu, czy tu, czy tu, no gdziekolwiek tutaj, albo w opisie tego filmu zobaczycie, czy będziecie mieli link do tego, jak ja czyszczę wymiennik rekuperatora. A dzisiaj Wam pokażę, co robię mniej więcej co 3 miesiące. A że mamy wrzesień, zbliża się okres jesienno-zimowy, okres grzewczy, więc warto przed zimą zadbać o rekuperator, żeby działał prawidłowo i żeby w domu mieć świeże powietrze i czyste przede wszystkim. Ale zanim dobierzemy się do filtrów, pokażę Wam, jak wymieniam filtry. Sam sobie je, że tak powiem, robię. Chyba w najprostszy możliwy sposób. Najtaniej jak tylko można i sam sobie je w rekuperatorze wymieniam. To najpierw idziemy na zewnątrz. A po co? A po to, żeby Wam pokazać, co trzeba zrobić na zewnątrz. Zobaczcie. Tutaj pod dachem, u mnie akurat jest to na wysokości około 2,5-3 metry, jest czerpnia. Na stronie północnej domu mam czerpnię, a na stronie południowej mam wyrzutnię, ale wyrzutniej w zasadzie nie trzeba nic zrobić. Gorzej jest z czerpnią, a zaraz Wam pokażę, o co tutaj chodzi. Tylko sobie wejdę. Nie wiem, czy to widać, a może widać. Dobra. U mnie czerpnia jest dostępna bardzo łatwo. Czerpnia to jest po prostu taka, o, taka, nie wiem, kratka, taka maskownica na rurę, a od spodu jest taka siatka a la moskitiera Ciężko to jakoś, o, to muszę odgiąć, bo tutaj moje testy robię, ale nieważne. Tutaj jest siatka. Pierwsza rzecz. Tej siatki, tej moskitiery nie polecam wyrzucać. Wiem, że są osoby, które mają rekuperator i którym instalatorzy, monterzy, czy też dobre dusze sąsiedzi kazali to wyrzucić, bo to przeszkadza i to się zapycha. Tak, potwierdzam, to się zapycha, ale nie tak, że zapcha się w tydzień. Jak co 3 miesiące będziecie tę czerpnię wyciągali i tą kratkę czyścili, to będzie ok, nie zapcha się tak szybko. A ta kratka zatrzymuje wszelkiej maści komary, muchy, robale, pająki i wszystko, co może wpaść do rekuperatora. Nie polecam tego wyrywać i wyrzucać. A jak Wam się uszkodzi, na przykład no, mi się uszkodziła w poprzedniej, w tej drugiej no, maskownicy, ale zamieniłem sobie to z wyrzutnią, to wklejcie tu coś, bo jeśli wywalicie tą kratkę, to owszem, to się Wam nie będzie zapychało, nie będzie trzeba nic robić, ale cały ten syf, cały ten kurz, robale, komary i wszystko, co tutaj może wpaść, będziecie mieli w rekuperatorze, w wymienniku ciepła i będzie jeszcze więcej roboty, bo trzeba będzie go częściej rozbierać, wyciągać, myć, czyścić i będzie większe problem z działaniem rekuperatora. Więc przez 12 lat, jak mam rekuperator, to mam trochę doświadczenia i polecam nie wywalać tej kratki. To nie problem. No, jeśli macie, nie wiem, rekuperator wyrzutnie, czy też czerpnie na poddaszu na wysokości 5, 6, 10 metrów, to może być kłopot, żeby to wyciągnąć, ale jak macie to nisko, czy też możecie sięgnąć do drabiny, to naprawdę wyjęcie takiej maskownicy, takiej czy też innej, jakakolwiek by ona nie była, teraz pewnie są ładniejsze i nowsze, zajmuje, nie wiem, 5-10 minut. Wyczyszczenie tego raz na 3 miesiące to chyba nie jest jakiś wielki wysiłek, a ta siatka naprawdę robi robotę. Ja znam osobę, która też ma rekuperator i której doradzili dobrzy ludzie, żeby tą kratkę wywaliła. I co? Wywaliła tą kratkę i przy takim jesiennym przeglądzie rekuperatora wklejała ją na nowo, ponieważ się okazało, że tak jak mówiłem, w wymienniku, w rekuperatorze było pełno much, pająków, robactwa, kurzu, pyłu, jakichś liści małych, które przez rekuperator, przez czerpnie są wciągane i które się dostają do wnętrza rekuperatora. Więc nie polecam. Jeśli to wywaliłeś, to wklej jak najszybciej. Lepiej to raz na kwartał wyczyścić, niż szarpać się później i rozbierać cały rekuperator. A jak to wyczyścić? Bardzo prosty sposób. Albo jakieś sprężone powietrze, albo co? Albo najzwyklejszy w świecie szlauf z wodą.
I opłukać po prostu tą kratkę z tego kurzu, z tego pyłu, z tego syfu, żeby ją wyczyścić, umyć to wszystko i wstawić na swoje miejsce. Bo akurat ta moja kratka nie jest brudna, bo ja ją czyściłem, ale tutaj po 3 miesiącach, jeśli mieszkacie w jakimś miejscu, gdzie jest na przykład sporo kopciuchów zimą, czy też, nie wiem, w jakimś miejscu, gdzie jest wokoło dużo pól uprawnych, gdzie rolnicy jeżdżą ciągnikami, ziemię przewracają, pylą, kurzą, to to może być zapchane, więc warto nawet częściej niż raz na kwartał, ale zobaczcie, zajęło mi to minutę. Zajęło mi to minutę. Kratka jest wyczyszczona, kratka jest drożna i tutaj spokojnie teraz można to wsadzić. I do końca roku, mamy wrzesień, czyli gdzieś w grudniu, będę musiał to kolejny raz wyciągnąć i wyczyścić, żeby rekuperator działał poprawnie, więc warto. 2-3 minuty roboty i po sprawie. Wkładamy maskownicę i jeśli chodzi o pracę na zewnątrz, to robota w sumie zrobiona. O, ok. Prosto, czysto i drożnie. Teraz idziemy zobaczyć, jakie po 3 miesiącach mieszkania w miejscu, gdzie nie ma zbyt dużo kopciuchów, nie ma terenów rolniczych, jest takie osiedle domków jednorodzinnych, jakie są filtry w rekuperatorze, bo można się zdziwić. Chodźcie, idziemy do środka i pokażę Wam filtry w rekuperatorze. To jest nasz rekuperator. O, tak może będzie lepiej. I tutaj są dwa filtry. Jeden jest na wylocie z domu, drugi jest na wlocie. Oczywiście wcześniej możecie rekuperator wyłączyć, żeby Wam tutaj niepotrzebnie nie dmuchał. I zobaczcie, te filtry wymieniałem jakieś 3 miesiące temu. No nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest filtr. Gdyby nie filtr w rekuperatorze, gdybyśmy nie mieli wentylacji mechanicznej, to ten cały syf byłby na wymienniku w środku rekuperatora. To jest nic, to jest filtr na wywiewie. A to jest teraz filtr na wlocie do rekuperatora. Zobaczcie. Tak wygląda mata filtrująca, a tak wygląda filtr. Każdy, kto ma rekuperator, to ma pewnie taką samą. O, to jest z drugiej strony, to jest strona zewnętrzna, czyli to, co wchodzi z czerpni. Gdybyście wywalili tą kratkę na wlocie, na czerpni, to tu mielibyście oprócz tego kurzu i pyłu jeszcze pełno robali, pełno komarów i pełno innego dziadostwa, które przez tą że tak powiem, udrożnioną maskownicę dostałoby się do środka. No ale dobra, zabieramy te filtry. I teraz pokażę Wam, jak w prosty sposób, bardzo tanio i szybko można sobie takie wkłady, przynajmniej do takiego rekuperatora jak ja mam, czyli AERIS 350, zrobić. Raz kupicie matę filtrującą i na kilka lat macie spokój. Idziemy działać. Dobra, będzie mrugać. O, nie mruga. Dobra. A więc pierwsza rzecz, to trzeba się pozbyć tego starego dziadostwa brudnego. Taką matę filtrującą teoretycznie można wyprać, ale nie ma to większego sensu, bo taką matę filtrującą możecie kupić na metry i nie bawić się w żadne pranie, tylko po prostu wymieniać na nowe wkłady. Jak pozbyliśmy się tego starego, brudnego wkładu filtrującego, to możemy zabrać się za robienie nowego. Żeby to robić, warto mieć czyste miejsce, bez jakichś tam kruch, bez jakichś tam śmieci, paprochów, brudu, żeby sobie tego wkładu filtrującego niepotrzebnie nie zabrudzić. Ogarnięte. Teraz co nam jest potrzebne? Potrzebna nam jest mata filtrująca. Taką matę filtrującą o różnych poziomach, nie wiem jak to fachowo nazwać, o różnych poziomach filtracji kupujecie na przykład na Allegro na metry. Jak kupicie 2-3 metry kwadratowe takiej maty filtrującej, to macie spokój na 2, 3, 4 lata, zależy od tego, w jakim miejscu mieszkacie. Jeśli wymieniacie taki filtr raz na kwartał, tak jak ja to robię, to wystarczy Wam 2-3 metry kwadratowe. To jest koszt, nie wiem, kilkadziesiąt złotych. Oczywiście więcej jak 40 czy 50, żeby przesyłka była za darmo. Sobie tam dobierzcie, ile tego potrzebujecie. I taką matę filtrującą ja kupuję na metry. I co więcej, mam dwa rodzaje takiej maty filtrującej. I na przykład na lato mam taką wersję o mniejszym stopniu filtracji, a na zimę, kiedy wiadomo, że tych zanieczyszczeń w powietrzu z kopciuchów, z innego typu różnych źródeł jest więcej, to zakładam sobie tkaninę o troszkę większym stopniu filtracji, żeby to powietrze w domu było czystsze. Do tego potrzebujemy nożyczki, żeby tą matę pociąć. I ja potrzebuję jeszcze taki zwykły biurowy zszywacz. O, zszywacz biurowy, zwykły taki za 10 zł, nie wiem. O, coś takiego. No i zszywki. Zszywki też do tego zszywacza. Akurat mam to załadowane.
I teraz tu już mam ucięty pasek na szerokość tej mojej ramki. Muszę go tylko pociąć. Muszę go tylko pociąć na długość. I zobaczcie tutaj. Nie wiem, czy widać. Widać. Tu sobie zostawiam taki pasek. Można i to na pół, jak chcemy mieć podwójną matę filtrującą. Ale ja sobie zostawiam takie 5 cm, żeby tą matę później ładnie zawinąć. I tak samo z drugiej strony muszę dociąć na zapasem około 5 cm, żeby później tą matę zawinąć. I tutaj uwaga, potrzebujecie ostre nożyczki, żeby to fajnie przeciąć. Akurat te kupiłem w Julii. Są ostre, fajne i w domu bardzo się przydają, praktyczne, więc jak ktoś chce kupić albo nie ma jeszcze, to polecam. I tutaj tak samo z przodu i z tyłu tej ramki warto mieć 2, 3, 4 cm zapasu, żeby później tę matę zawinąć, żeby nam się nie przesuwała i jak będziemy wkładali ten wkład filtrujący do rekuperatora, żeby nam to się nie przesunęło i nie przeszkadzało. No i musimy zrobić dwa takie kawałki maty filtrującej, ponieważ mamy dwie ramki na wlocie i na wylocie. No więc robimy. Ja to przycinam. Tu kawałek nam został. No i dzięki. I mamy teraz dwa kawałki. I teraz co ja robię? Zszywacz, bardzo dobra sprawa. Chyba że macie żonę krawcową albo taką, która potrafi obsługiwać maszynę do szycia. Ja nie potrafię, nie mam maszyny do szycia, więc sobie jakoś muszę radzić. Owszem, możecie takie matę filtrującą kupić, pociąć, zanieść do krawcowej i poprosić, żeby wam to podszywała, ale jak dla mnie to nie ma sensu, bo wystarczy zwykły biurowy zszywacz i zszywamy. Tylko jedna rzecz, pamiętajcie, żeby te zszywki się dobrze zszyły, żeby nie wypadły i na przykład nie uszkodziły wymiennika rekuperatora, ale jak dla mnie, jak to zszyjemy takim szkolnym zszywaczem biurowym, to jest w porządku. Ja tak już robię od lat, żeby nie skłamać dwóch albo i więcej. No i zobaczcie, jedna strona już gotowa. Kilka zszywek. Ważne, żeby te zszywki dobrze tutaj z tyłu trzymały i nam się nie przesuwały. Znaczy nie wypadły nam z tej maty filtrującej. I tak samo robimy z drugiej strony. Łapiemy na początku. Nawet możecie sobie wsunąć tą ramkę i po prostu Na zewnątrz złapać i teraz poszywać. I sprawa załatwiona. I tak robimy obydwie ramki, ale to jeszcze nie koniec. No bo mamy tak, mamy tkaninę filtrującą. I teraz to trzeba zrobić? Trzeba tą ramkę tutaj wsunąć. O. I voilà. Jest, jest. Ale, tak jak mówiłem, żeby nam się to nie przesuwało, to warto sobie tutaj, z tej strony, no tu już trzeba być troszkę takim, o, złapać. O, właśnie tutaj mi zszywka nie złapała, bo jest ten drucik, ale ja to odwracam i doginam. Tutaj można paznokciem, można, nie wiem, czymkolwiek, na przykład szczypcami, dogiąć tą zszywkę, żeby nie wypadła i żeby się trzymała. I to nam zapobiega temu, że jak będziemy wyciągali, to nam nie wypadnie. I tak samo warto zrobić tutaj, o, z tej strony, zawinąć tą matę i złapać zszywkami, żeby przy wkładaniu do rekuperatora nam się to nie przesunęło. I proszę bardzo, 5 minut z tłumaczeniem, jak to zrobić. Mam nowy, czysty wkład do rekuperatora. Owszem, mógłbym to na przykład zrobić na dwa razy i wtedy miałbym matę filtrującą jeszcze lepiej. No ale w tym przypadku jeszcze jest sezon letni, to nie muszę tego robić. No dobra, ja robię drugą i zaraz instalujemy to w rekuperatorze i serwis rekuperatora skończony. Raz na 3 miesiące, jak poświęcicie nawet te 30 minut, żeby mieć w domu ciepło i czystym powietrzem oddychać, to chyba warto. A czy warto robić samemu te wkłady do rekuperatora? Ja uważam, że warto. Jak ktoś ma pieniądze, nie chce mu się robić, to niech kupuje gotowe takie wkłady. Można kupić i zrobione przez kogoś oraz przez oficjalnego dystrybutora sprzedawane, czy jakoś tak. Ceny są przeróżne, ale jak ja mam dać za dwa takie wkłady filtrujące, nie wiem, stówę albo i więcej, a to samo mogę mieć za 5 zł i troszkę pracy własnej, to czemu nie pójść tą drogą? Za stówę to ja mam wkłady na 20 lat, a nie na 3 miesiące. Więc moim zdaniem warto. A jak ktoś będzie pisał, że to są nic nie warte wkłady, no to nieprawda, bo tak jak mówię, ja już mam te Tym sposobem już robię wkłady filtrujące, tak jak mówię, już kilka lat. Jakoś w domu mamy czyste powietrze. Nie mamy czarnych kółek koło anemostatów nawiewnych. I jak myję raz na 2 lata wymiennik rekuperatora, to w zasadzie tam nie ma co myć, bo no owszem jest zabrudzony, bo wiadomo, że nie wszystko to się uda wyłapać. Ale tragedii nie ma i błoto z tego wymiennika nie wypływa, tylko trochę brudna woda. O, tu mi się źle złapało. Zszywkę trzeba wywalić. Więc filtracja jak najbardziej jest tutaj na dobrym poziomie. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, jaka... O, zszywki się skończyły. Jaka tkanina filtrująca i jak dobrze zrobicie sobie ten wkład. Wkład do czego? No, do rekuperatora oczywiście. I gotowe. Zobaczcie. Dwa wkłady filtrujące, nowe, czyste, na kolejny kwartał. Także zajęło to 10 minut z tłumaczeniem, jak to robię. I gotowa. Teraz idziemy, wkładamy do rekuperatora. Jesteśmy znowu w mojej maszynowni. I widzicie, tutaj jest zagięty koniec, co zapobiega temu, że mi się ten wkład nie przesuwa, jak wsuwam. A tu złapane jest zszywką, tutaj o, żeby przy wyciąganiu się nie przesuwało. I teraz bez problemu taki wkład filtrujący wkładam. Jeden, wkładam drugi, zamykam i gotowe. Robota zrobiona, serwis rekuperatora zrobiony i kolejne 3 miesiące do grudnia sprawa jest zamknięta. Powietrze w domu mam czyste, odpowiednio jest go dużo, ponieważ czerpnia jest wyczyszczona z wszystkich paprochów, kurzu, pająków, komarów i wszystkiego, co tam było. I rekuperator będzie działał sprawnie. A jakbyście mieli zapchaną czerpnię, albo jak będziecie mieli brudne filtry w rekuperatorze, to po pierwsze rekuperator nie będzie tyle powietrza dostarczał do domu, ile potrzebujecie, a po drugie będzie Wam być może zużywał więcej energii elektrycznej, bo nowsze rekuperatory mają już pomiar przepływu. No jeśli będzie czerpnia zapchana, to po prostu wentylatory będą pracowały z większą mocą, żeby ten przepływ powietrza dopasować do tego, co potrzebują.
A jeśli macie starszy rekuperator, tak jak ja, to jeszcze Wam zdradzę jeden sekret. Zdradzę Wam jeden taki protip, sekret. Jak zwał, tak zwał. Chodzi o to, że jeśli zapcha Wam się czerpnia i rekuperator nie będzie miał skąd brać tego powietrza, które jest mu potrzebne, żeby dom przewietrzyć, to może brać go stąd. A to jest miejsce, gdzie spływają skropliny. I to najczęściej jest połączone z kanalizacją. Ja co prawda tutaj mam zrobiony taki syfon, że ta woda tam niżej stoi i te zapachy z kanalizacji się nie przedostają, ale uwierzcie mi, jak nie będzie odpowiednio czystej czerpni albo filtrów, to rekuperator potrafi sobie wyssać nie wyssać, potrafi sobie tak pociągnąć to powietrze, że nawet przez ten syfon przejdzie i będzie Wam zaciągał powietrze z kanalizacji, a wtedy będziecie w domu czuli ten zapaszek. Więc jeśli macie wrażenie, że w domu z rekuperatorem czujecie zapach kanalizacji, to sprawdźcie sobie, czy czerpnia jest czysta i czy filtry w rekuperatorze są czyste, bo może się okazać, że po prostu Wam z tej kanalizacji zaciąga powietrze do rekuperatora i czujecie go w domu. Więc warto raz na 3 miesiące zrobić taki serwis rekuperatora, wyczyścić filtry, wyczyścić czerpnie i cieszyć się świeżym powietrzem z zewnątrz, a nie z kanalizacji. Także mi to zajęło chwilę. Normalnie zajmuje mi to jakieś 15 minut, ale na potrzeby filmu zajęło troszkę dłużej. 4 razy w roku taki serwisik i wentylacja mechaniczna działa jak należy. Już 12 rok i oby przynajmniej kolejne 12 tak działało jak powinno. Rekuperator może nie jest najnowszy, ale spełnia swoje zadanie, spełnia swoją funkcję i niech tak zostanie jak najdłużej. Więc jak Wam się film podobał, kciuk w górę, subskrybuj, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału i choćby dla zasięgu zostaw komentarz. Napisz, czy też robisz sam serwis rekuperatora, czy też wzywasz specjalistów od tego, fachowców. Trzymajcie się ciepło, cześć.